Bardzo bym prosił o wyczytane osoby o podejście na scenę i ustawienie się tutaj. Pan Tomasz Smutek, zdobywca pierwszej nagrody. Druga nagroda, pani Aleksandra Cieśla.
Nie będzie.
Ja pozwolę sobie tylko przeczytać, a kto z Państwa jest, zapraszam na scenę. Pan Jakub, dwie równorzędne trzecie nagrody dla pana Jakuba Kachlowa oraz dla pana Kacpra Pietronów.
Proszę Państwa, jest to ogólnopolski konkurs. Prace wpłynęły, drugie nagroda 500 kilometrów stąd. Pani dzwoniła, że nie może, w związku z tym będziemy to wysyłać, gratulować, wysyłać. Są przygotowane dyplomy, koperty.
Pozwolę sobie przeczytać osoby równorzędnie wyróżnione. Przyznano panu Wojciechowi Fyda, panu Ignatowi Jakinowi, pani Lucynie Kozub, pani Oldze Ruszkowskiej, pani Paulinie Rosiak, pani Magierskiej Ewie, pani Agacie Jędrasz, pani Paulinie Kurtyna-Ciapała, pani Paulinie Nawrockiej oraz pani Katarzynie Krisz. Jeżeli ktoś z Państwa jest, to zapraszam na scenę. Jeżeli nie, to tak jak pan prezes mówił, nagrody zostaną pod właściwe adresy wysłane. Widzę, że część pań jest, a jedna pani akurat. Jest i druga pani. Czy jeszcze ktoś z Państwa? A pan jeszcze, prosimy bardzo. Prosimy bardzo na środek, prosimy tutaj bardzo na środek sceny. O wręczenie nagród poproszę prezesa, pana prezesa Janusza Kasztelewicza.
Taka pszczółka, tak, bardzo prosimy. Album Słodkie Życie. Kozubek Lucyna. Paulina. Gratuluję, gratuluję, tak. No i jest pan Wojtek Fyda. Liczył na złoto, ale tym razem wyróżnienie.
Bardzo proszę pana prezesa Janusza Kasztelewicza o króciutkie podsumowanie konkursu.
Proszę Państwa, jest już kolejny, już się nie liczę, konkurs Pszczoła i jej otoczenie, konkurs fotograficzny ogłoszony na całą Polskę. Mamy w chacie wystawienniczej, są wyróżnione prace.